Witam YouTube, witam fanatyków tenisa stołowego, witam po przerwie świątecznej, noworocznej, także na wstępie chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby zdrówko się trzymało i cele postanowione się spełniły. A w dzisiejszym odcinku oczywiście wylosujemy sobie, w poprzednim odcinku była okładzina Sunway do wygrania, więc zaraz do tego przejdziemy, a pokażę Wam po prostu pięć ćwiczeń na poprawę backhandu. Nie będę się zagłębiał w technikę za bardzo, powiem parę najważniejszych punktów, ale chodzi mi po prostu, jak możecie na piłki lub z robotem, jeśli ktoś ma, potrenować sobie backhand. Pierwszy element to jest backhand po prostu z podciętej piłki. Jeśli macie robota, ustawiacie robota, żeby wam nagrywał podciętą piłkę w jedno miejsce do backhandu lub na piłki z partnerem rzuca wam podciętą piłkę do backhandu. Wygląda to w ten sposób. Nic trudnego, bardzo proste, ale efektywne ćwiczenie. Na pewno nieefektowne, bo stoisz sobie z jednego miejsca, ale bardzo dużo masz takich piłek w meczu, gdzie atakujesz po prostu ścięte backhandem. I główne zasady. Uderzać piłkę w najwyższym punkcie. Jest jeden wyjątek. Jeśli piłka leci do ciebie szybko, mianowicie ktoś przebija bardzo szybkie przebicie z mniejszą rotacją, wtedy powinieneś uderzyć ją od razu po odbiciu. Drugie, siła leci z nóg, nie z, nie z samej ręki, bo samą ręką nie nadasz tyle siły, nie nadasz tyle rotacji, co pomożesz sobie nogami i biodrem. Ja teraz patrzę, jak to oglądam, mógłbym jeszcze trochę więcej kręcać biodrem, ale myślę, że nie ma takiej tragedii. Także to jest pierwsze ćwiczenie, bardzo proste, ale bardzo przydatne. Drugie ćwiczenie wygląda tak, że jest serwis, takie zwykłe wprowadzenie akurat na tym filmie, może być też normalnie, tak jak w meczu, przebicie długo do backhandu i blok w backhand, i żeby poprawiać, łapać ten timing drugiej piłki, żeby przejmować inicjatywę po drugiej piłce, jeśli jest taka możliwość. I leci serw zwykły, długie przebicie i po prostu kontynuacja topspinem. Starałem się, żeby ten drugi topspin był już taki bardziej agresywny, żeby przejmować tą inicjatywę, nie dawać przeciwnikowi czasu, a zasady w tej drugiej piłce to jest odpowiedni timing, żeby nie mieć ręki za bardzo przodu, tylko czekać, aż piłka do nas praktycznie zawsze doleci przy bloku, żeby się nie śpieszyć. I oczywiście też przyspieszenie nadgarstkiem przed ramieniem, ściśnięcie rakietki w ostatnim momencie, żeby była jak największa jakość tego uderzenia. Także drugie ćwiczenie proste i też bardzo efektywne. Jeszcze chwilę sobie zobaczymy, jak to wygląda. Losowanie okładziny Sunway, żeby nie było, tu są po prostu random pick comment winner, więc po prostu algorytm sobie ze strony losuje pod filmem komentarz, także zobaczymy, kto wygrał. Ja klikam start.
Jagodzianka, jagodzianka. Także zapraszam Cię do komentarza, jakoś się skontaktuję z Tobą, zostawić czy napisać do mnie na Instagramie, czy nawet maila i ja już się zajmę wysyłką, także gratulacje. Trzecie ćwiczenie, już skupiamy się na przejęciu inicjatywy, mianowicie by to wyglądało tak, że druga strona serwuje lub ktoś serwuje z nas półdługi serw, ona zaczepia rotację. Chciałem, żeby nie było to za mocne, tylko po prostu taka wolniejsza piłka i ja przejmuję inicjatywę, grając przysłowiowego grzyba. Tutaj zasady też są takie, że trzeba dosyć szybko po odbiciu uderzyć piłkę i tutaj jeszcze bardziej trzeba przyspieszyć nadgarstkiem i przed ramieniem ścisnąć jeszcze mocniej rakietkę, żeby jakby skontrować tą rotację, to do nas leci i to jest w ogóle już jakby przejęcie inicjatywy. Też proste ćwiczenie, jakby z jednego miejsca nie zmęczy was to, a może bardzo dużo pomóc. I takich piłek w meczu jest no mnóstwo, naprawdę mnóstwo. A zobaczcie sobie, jak to wygląda. Akurat uważam, że tą piłkę bardzo gram dobrze. Trochę wyżej mógłbym mieć rękę, jeszcze jest trochę za nisko, powinno być trochę wyżej. Czwarte ćwiczenie już jest trochę na pracę nóg. Tak jak to oglądam, to w ogóle to nie wygląda, żeby było ciężkie, ale pamiętam, jak to grałem, to nogi mi się paliły i nie zdążałem, czyli serw jest krótko do forehandu, oddanie krótko do backhandu i druga strona gra flipa backhand, tak zwanego banana, szybko do backhandu, żebym zdążył wrócić. To jest na pracę nóg, na timing, bo też jest dużo takich rzeczy, że często nie zdążam. Pracy nóg bra- brakuje mi przód, tył, więc tego gram bardzo dużo i polecam każdemu, bo te pierwsze trzy piłki są najważniejsze, więc wygląda to przebicie krótko, powrót i kontra albo blok, zależy jak mocny i szybki jest banan. Ja starałem się wiadomo kontrować, ale jak nie zdążysz, no to po prostu albo lekki grzyb, albo blok. I tu najważniejsza jest praca nóg, żeby jak najszybciej wracać do pozycji. I to naprawdę jest króciutki ruch lub blok, praktycznie piłka się sama odbija, ale jeśli do ciebie leci banan, wiadomo, najlepiej to przejąć i zagrać mocno grzyba, no ale to trzeba się dobrze ruszać na nogach, a to jest bardzo trudne, więc jeśli nie zdążysz, to lepiej zablokować, a jak zdążysz, to wiadomo, skontrować i oczywiście rakietkę mieć już tutaj naprawdę wysoko. No tak jak widzicie, tu nie było szans, żebym do tego zdążył. Jest a wygląda to tak. Musicie dostosowywać się po prostu, jak leci do was piłka. Jeśli szybko, to nie zdążycie zagrać kontry topspin, tylko wystarczy blok, a jak zdążycie, no to super.
I piąte ćwiczenie to jest dalej kontynuacja drugiej piłki backhandem po odbiorze, tylko tym razem łączymy forehand z backhandem. Pierwszy serw jest półdługi do forehandu, następna piłka blok lub szybszy blok lub grzyb do backhandu i po prostu kontynuacja tak jak w poprzednich elementach, a wygląda to w ten sposób. Także pierwsza piłka do backhandu, dużo rotacji, staram się, żeby było nisko nad siatką, a potem wysoko ręka, kontynuacja, żeby dalej przejmować tą inicjatywę, starać się zmieniać miejsce upadku i zasady są takie, jak mówiłem wcześniej. Także też bardzo przydatne połączenie forehandu z backhandem, kontynuacja, bardzo efektywny, prosty, prosty, przyjemny trening. To akurat pamiętam, był po chorobie, po świętach, więc taki wprowadzający, ale też często można sobie zostać po treningu, to nie wiem, zagrać każdy element po trzy cztery minuty i doszlifować sobie swój, swój backhand. Także to tyle w tym filmie. Proszę Jagodzianka, Jagodzianka o skontaktowanie się ze mną w jakiś sposób. Napisałem już komentarz pod filmem, więc będzie wiadomo, żebym wysłał tą okładzinę. No i wiadomo, dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba taki content, czy coś takiego was interesuje, czy wolelibyście z hali po prostu, może nie wiem, z jakimś innym zawodnikiem, na przykład z Jakubem Dyjasem też mamy w planach nagrać jakiś film o technice, jakimś uderzeniu, więc dajcie znać, oczywiście sub, łapka, komentarz i dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.